Kawki?
No proszę. A to był taki w ten sposób.
Taki?
Ale wspaniały dzień, kolejny wspaniały dzień.
Pogoda siadła.
Mój rower wygląda na dosyć zabłocony, ale robimy to właśnie po to, żeby wasze rowery nie były zabłocone.
Żeby wasze nie rowery tak nie wyglądały na wiosnę.
Dzisiaj i wczoraj sprawdzaliśmy zjazd z pasma i z góry Liwocz, z rezerwatu. 5 wariantów w sumie chyba tam. 5 wariantów.
5, włączając ten ostatni krótki.
Tak. I tak przygotowujemy trasę, żeby było i ciekawie, i pogodoodpornie. A jednocześnie jak najbardziej w definicji szutrowej.
Widokową. Będziecie wjeżdżać na poszczególne pasma. Będzie to okupione na pewno ciężką pracą. Polecamy przełożenia 500% albo wyżej, jeżeli ktoś może. Na pewno każda duża zębatka, którą możecie włożyć do tyłu i każda mała do przodu da Wam duże wsparcie na każdym podjeździe. Dzisiaj średnio nam wychodziło na 10 km 270 metrów przewyższenia. To łatwo policzyć, że na 100 jest 2700. Troszkę Wam wytniemy, będzie mniej, ale dalej 400 km to będzie w okolicach 8-8,5 tysiąca metrów przewyższenia, czyli to będzie solidna rozgrzewka przed sezonem. Jeżeli ktoś nie ma czasu, aby w styczniu, w lutym, w marcu jechać do Chorwacji i pojeździć sobie w ciepłe, to może to zrobić w majówkę i dalej przed początkiem sezonu będziecie mogli sobie przepracować solidnie <laughs> dzień w dzień po 100 km, nocując gdzieś i ruszając rano. Także można potraktować to w ten sposób, tak po prostu powanożyć.
Ja myślę, że to jest dobry sposób na sprawdzenie się przed sezonem, a po drugie na trening przed sezonem, bo nie ma takiego treningu jak wyścig. Tutaj jest pewna presja czasu, aczkolwiek gwarantuję, że życiówki tutaj nie zrobicie na dobę, jeśli chodzi o liczbę kilometrów, z dwóch względów. Po pierwsze przewyższenia, ale chyba co ważniejsze widoki. Ja osobiście jak jadę, to Marcin nieraz na mnie czeka kilkanaście minut, bo ja staję gdzieś, focę, robię filmy. To jest moja pasja i Pogórza. No, dzięki Marcinowi zakochałem się w Pogórzach. Nie byłem tu często wcześniej. Marcin jest lokalsem. To on mnie namówił na to, żeby tu przyjechać i zrobić maraton.
Widoki są nieziemskie.
Dokładnie tak.
Ale zobacz,
I teraz to będzie płasko i pojedziemy tam w stronę Gorlic, bo przed nami są Gorlice. Jak jest taki szczycik malutki przed tym ostatnim pasmem.
na mapie, bo trasa leci tak i pewnie tak zabija.
Tak. Staramy się też dla Was wybrać takie drogi, aby w ten majowy weekend, który będzie, jeżeli dobrze siądzie pogoda i będzie ciepło, będziecie się poruszać głównie południowymi stokami wszystkich pasm tych pogórz, przez które jedziemy, co Wam będzie gwarantowało piękne wschody i zachody słońca. Dziś kończymy dzień na pasmie Brzanki. Jesteśmy tutaj w schronisku, zostajemy na noc, rano stąd ruszamy. Ale tak jak zauważył Piotr, przed chwilą zaszło nam słońce, dosłownie w kilka minut i widok stąd, w sumie z najwyższej wieży widokowej, jaką będziecie mieć na trasie, jest przepiękny. Wcześniej macie górę Liwocz, jakieś 80 km wcześniej. Także będziecie mieć piękny wschód i zachód słońca, w zależności od tego, jak traficie. Zdecydowanie zalecamy, aby w nocy sobie solidnie przespać, zregenerować się, wypić ciepły posiłek rano, czy kawę, herbatę i ruszyć tak z brzaskiem wraz na trasę.
Ja ostatnio spróbowałem takiej podróży nie non-stop, ze spaniem, z regeneracją i muszę powiedzieć, że bardzo mi się to spodobało. Szczególnie w przypadku takich maratonów jak właśnie Ultra Lajkonik. Warto wykorzystać noc na regenerację z dwóch względów. Po pierwsze, żeby w dobrym nastroju, w pełni sił pokonywać kolejne kilometry i metry przewyższeń, a tego nie zabraknie. Ale nie zabraknie również widoków, o których ja cały czas mówię, bo to jest w ogóle jakaś <laughs> abstrakcja, ile to jest pięknych widoków. Wczoraj nawet jak jechaliśmy, Marcinie, mieliśmy panoramę na lewo, na wprost i na prawo.
Tak.
Obejrzałem się do tyłu i w zasadzie z tyłu też można by podziwiać, tylko trudno jak się jedzie. No i w ciągu dnia będziecie to widzieć. W ciągu nocy dużo by wam uciekło takich cudownych widoków. To będzie typowo gravelowa trasa. Oczywiście będą elementy, kiedy przyda się dobra technika, czy przyda się szersza opona. Nie będziemy podpowiadać wam, jakim sprzętem jechać. Jedźcie takim, na jakim czujecie się najpewniej i z którym jesteście zżyci i dobrze pokonuje wam się kolejne kilometry. Z czym czujecie się komfortowo, tak się przygotujcie na maraton, a chyba ważniejsze nawet niż sprzęt będzie noga, którą przygotujecie w ciągu zimy.